A, już zaczyna lać. O, o kurde. Strach tu stać, Kuba.
No to zejdź, bo to wiesz, piorun ściągasz. Uziemienie musi być. Ale nic, nic skąd, nic owąd, nie?
Dobra, ja idę zobaczyć tam na pole, ale to raczej <laughs> będzie. A, szkoda gadać. Szkoda gadać. Grad by przyszedł. Chociaż, chociaż ten rzepak wytrącił i by z głowy było. Jadę kawałek dalej zobac- zobaczyć, bo tam... No tutaj dwieście metrów dalej mam pole, ale to wiecie jak to jest. Czasami, czasami ta chmura tak idzie, że tu pada, tam nie pada. I, i, i zobaczcie, tu jest sucho. No tak wam powiem, tak jakby delikatnie. A sam nie wiem. Kilka kropel na krzyż. Czekając na pieruny siarczyste, ogniste.
Klątwa Parczewska nie bierze jeńców.